Witam was, ja jestem Prosje Lubi, a to jest Mario Portal, w nim jakiś grzyb, o co chodzi, ładna. A ze mną jest?
Pawelos 1937.
Jesteśmy już po sekundowej setnej przerwie. Pójdź do mego portalu!
Jasne.
What? Nie! Ty wchodź na ten i kto tu, tu, tu!
No już, Prozie lubi.
Bardziej! Kto przeżyje, ten jest fajny. No i czemu wyszłeś?
No przecież.
No pójdź tu.
No pójdź tu. <laughs>
Dobra, chyba ja zginę, nie wiem.
Nie wiem.
O lol! Przeżyliśmy obaj, siema. Nie, nie!
<laughs>
Tu trzeba biec, idź ty, bo ja umiem biec. Woohoo!
Dobra.
Woohoo! Hardcore. Jak tam się dostać?
Czeku.
Jaki świnek to?
Świnieczko.
Bąk! Psz!
O, dzięki.
Ile glutu?
Dzięki.
Glutu?
Czekaj.
Ile glutu, patrzaj! Ile glutu? Ło! Tam trzeba, tu trzeba biec i skoczyć w ostatniej chwili.
W ogóle jak...
Tu biegniesz.
Dobra. Dobra, jasne.
Zaś nie ogarniamy. On właściwie. Czekamy.
Jeju.
Może w końcu mu się uda, nie wiem. Nie uda mu się. Nigdy. Ła! Udało mu się! Ciekawe jak!
No.
No to na pewno ja nie byłem. Bo jak ja? Jak ja to mogłem być? No nie podejrzewajcie mnie, no! Wy świnki jedne. Jak wy świnie! Pamiętajcie, że jak świnia mówi do was świnia, to to nie jest obraźliwe.
Ej, to moja kostka.
No to bierz, dam ci. Dzisiaj jestem miła świnka i zaś się ruszyłeś, zaś cię nie będzie słychać. Ty jeden, huncwocie.
Człowieku, daj mi portal.
Daj mi żyć! Daj mi żyć!
A ty daj mi portal.
Daj mi żyć! Daj mi żyć, what the fuck. Uwaga, umrzesz! Albo żyj! Przejdź przez portal, dzisiaj jestem miła świnka. Nie przez ten, przez ten drugi. Ten jaśniejszy. Teraz pójdź tu, pójdź tu. Pójdź tu, szpetny!
Już idę tu, pójdź tu.
What?
Ja żyję.
Coś ty zrobił?
Ja jestem żyć. This is a triumph. I jeśli słyszycie jakąś muzykę w tle, to fajnie, to ja się cieszę. Tam mam To musisz skoczyć.
Ale głupota.
Skocz na trzy. Raz, dwa, trzy!
<laughs>
I ja jestem miła świnka. Uwaga, robimy dubstep. Daj mi mikrofon.
No.
Robimy dubstep. Być cicho. Nie ma muzyki, to za chuj. Ej, dobra, uwaga, teraz się uspokojamy, nic nie mówimy, niech słyszą dźwięki. Więc cicho. Bo to będzie bardzo ciężki poziom, więc tu trzeba być cicho.
Cienko.
Skacz! Jasiu! Skacz! Ale serio, skacz tam, na dół, no idź tam, żeż. Wow! O! Kaj ja ten portal dałem? Kaj ja dałem ten portal? Jest muza, robimy dubstep! Rób co chcesz, będzie dubstep. Koniec, bo mnie głowa boli. A więc przechodzimy do studia, dajemy głos temu tu, gościowi, drugiemu. Temu drugiemu! No idiota, no. Co za świnia! Pamiętajcie, że jak świnia mówi do kogoś świnia, to to nie jest obraźliwe słówko. No kaj ty stoisz, ginę przez ciebie! Co za krowa! Co za krowa!
Dzięki za kostkę.
Jeśli siema, frajerze świetny, mega król głupoty.
Nie.
Zaś to samo, no to za idiota. Zginiesz, sorry.
A.
Już nie jestem miła świnka.
Dawaj. Dawaj przejście.
Siema, frajerze kolorowy. Chodź tam. No nie, no co za idiota. Idź, idź już, ty pierwszy lepiej. Bo zaraz ty zepsujesz. Czemu jest dźwięk w ogóle?
Zaś cię nie będzie słyszeć, bo... No ty idioto, no głupi, no szpeciorusz, chodź tu rzecz, no głupku, no! Ha, widzisz, widzicie, widzicie, doszłem, bez widzenia.
Człowieku!
No Jezus, Marian! Idź, Marian.
Jasne.
No chodź tu, Marian, Jezus, Maria!
Nudo.
Coś chciał pójść, no.
Świnko.
Co, idioto? No chodź tu, no Jezus, Marian! Marianie, no pójdź tu, Marianie, kupisz szpetny szpeciarzu!
No, ty.
No pójdź tu, bo cię zabiję.
Czekaj.
Po prostu przebiegnij. Do góry!
No.
Do góry! No Jezus Marian, muszę tobą skoczyć, no. O, i chodź, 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 chodź.
Jasne.
Chodź! Cip, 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 cip.
Okej.
Ehe! Czy ty powiedziałeś okres?
Okej.
Okres to jest w czasie okresu. Teraz nie będziemy mogli ginąć. Jak ty zginiesz, to od razu będę musiał uciekać. No nie no! Dobra. Nie może ktokolwiek zginąć z kostką. Nie! Już się bałem, że przesuniesz tą kostkę. Czy ją posuniesz? Dar, da, da. <gasps> Już się już myślałem, że...
Parkour.
O stary, ale niezły kupa! Ale niezła kupa.
Świnko.
Chciałbym taką kupę robić. Fajna.
Co ty robisz?
Co ja oglądam na YouTube, tak? Fajne.
Ty.
Fajnie gadasz dzisiaj. Tak le XXI wiek, dziecko. Na środeczek! O, pip!
Człowieku.
Le człowiek. What? What? Kuźwa. Co za gówno. Idziemy! Stasiu! Le kupa.
Gdzie ty jesteś?
Kupię. Dobra, chodź, bo to już nie jest śmieszne.
Lecę.
Ja nic nie gadam, bo mnie gardło boli. Ciekawe dlaczego. Jaki tam dałem portal anyway? Nieważne. <gasps> Może się udało! O! Jaki zacierz.
Czekaj!
<gasps>
Minecraft! Czekaj na mnie!
A potem chyba tam po tą kostkę da się iść.
Ciebie nie słychać w ogóle. Pan jestem szybszy. Jest! Żyję! My.
Leży.
Leżyję. Siema, Kosko. Kochałem cię. Za dawnych czasów. The end.
Lebuśka! Dawaj flagę!
Ta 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 ta. Teraz będzie muza. Ta. Ciekawe, czy będzie drugi LVL. Ta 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 ta. Musimy się też ubijać w 15 minutach. Jeśli to był jeden level i będą coraz dłuższe. To i tak już było drugi. Nie. Guzik. Wow!
A ja?
Łapie! To też mi pomagaj. O coś ty mi zrobił!
No, Boże.
No pójdź! Idiota, no. No i widzisz, udało mi się.
Tak.
Jaki zaciesz! O nie!
Wow.
O stary, a niezły numer! Pa, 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 pa.
<laughs>
Poświęcę się. No i cześć! Udało mi się!
Nie do końca.
No, cichaj! Udało mi się, nie widzisz?
Portal.
Follow!
Portal.
Follow! No chodź za mną!
No już. Boże, przez tutaj to mi każe wyskakiwać. Co za... Ale mnie.
Zaś trzeba się... Nie, nie, co? Czekaj tu, bądź moim checkpointem. Ło! Kurde, jak daleko.
Tak podłazi.
Nie.
Dobra, ja czekam na tym levelu checkpoint.
Jak to można przejść? Ja przepraszam, ale jak to można przejść? What the fuck?
Chyba idzie.
Jak kuźwa? To jak?
Człowieku, ty za późno chyba skaczesz.
Zaraz zobaczymy się za chwilę. Ej, dobra, ja nie wiem, jak my mogliśmy tego nie przejść, to jest łatwizna, chodź. Follow. <laughs> A? What? The fuck?
Co to jest?
Gdzie będzie checkpoint? Jestem ciekaw, gdzie będzie checkpoint. Kuźwa. What?
Checkpoint idzie.
Ty to, że jest jednak checkpoint. Ty to, że jest checkpoint, który ginie.
O, ja nie umiem przejść.
Nie muszę tam do ciebie wracać. Po prostu zgiń. Idź w lewo, w prawo, skacz, nie wiem.
Brawo.
W prawo, w lewo. Czekaj, dobra. Ej, resztę! Ja zresztą mogę zginąć, co tam. Zresztą mogę zginąć, co tam. Przecież mam tam bordale. Bordale.
Bordale.
Bordale.
Bordale.
No kurwa! Wejdź tu! Wejdź tu, Jezus! Jezus, wejdź tu!
Człowieku, nie idzie.
No idiota, no po prostu idiota! Tu trzeba tak wyskoczyć! Od nowa znowu!
Co? Dobra, już jestem. Ty!
No co, no Jezus! Jest!
Co jest? O, ty.
Kończymy ten odcinek. Siema. Powiedz siema.
Siema.